Dzień dobry. Witam Państwa na briefingu dotyczącym pogody podczas zbliżającego się weekendu. Początek weekendu będzie dość wietrzny, a do tego pochmurny i deszczowy, lokalnie także może zagrzmieć. A to wszystko za sprawą zatoki niżowej oraz układu frontów atmosferycznych, które przemieszczają się i przemieszczać się będą z zachodu na wschód naszego kraju. Aktualnie Polska znajduje się w zasięgu zatoki niżu z Nadbałtyku, w strefie układu frontów atmosferycznych i napływa do nas powietrze polarne morskie, na zachodzie nieco cieplejsze. Tak jak wspomniałam, jeszcze na wschodzie występują przelotne opady deszczu, natomiast pod wieczór przelotne opady deszczu oraz burze z drobnym gradem pojawią się na północnym zachodzie i krańcach zachodnich naszego kraju. Co prawda szansa wystąpienia zjawisk burzowych jest ograniczona, ale jednak jeżeli już burze wystąpią, to lokalnie mogą być to gwałtowne zjawiska z silnymi porywami wiatru, które osiągać mogą do osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. I na to zjawisko zostało wystawione ostrzeżenie meteorologiczne, które obowiązywać będzie od godziny osiemnastej w piątek do godziny trzeciej nad ranem w sobotę. Na termometrach w piątek po południu maksymalnie jedenaście trzynaście stopni na wschodnim wybrzeżu i na północnym wschodzie, do dziewiętnastu stopni Celsjusza na zachodzie i południu kraju. Wiatr jest słaby i umiarkowany, porywisty i te porywy pojawiają się zwłaszcza na zachodzie regionu, tam osiągają do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Kierunek wiatru jest zachodni i skręca powoli na południowy. Najbliższej nocy będzie sporo chmur, przemieszczać się będzie przez Polskę z zachodu na wschód kraju strefa opadów deszczu towarzysząca frontowi. Także jak wspomniałam, będą występować burze, głównie na północnym zachodzie, tam gdzie obowiązywać będzie ostrzeżenie meteorologiczne, ale lokalnie burze pojawić się mogą także w centrum, z tym, że tam będą już nieco słabsze. Suma opadów w burzach będzie prognozowana do piętnastu milimetrów. Temperatura minimalna nad ranem w sobotę wyniesie od około siedmiu stopni na Podlasiu i w rejonach podgórskich Karpat do dwunastu stopni Celsjusza na południu i południowym zachodzie. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, południowy skręcający na zachodni, ale silniejsze porywy wiatru i silniejszy wiatr średni będzie notowany na wybrzeżu. Tam obowiązywać będzie ostrzeżenie meteorologiczne od godziny dwudziestej trzeciej do siódmej rano i spodziewamy się tam wiatru o średniej prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę, w porywach do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę.
W sobotę za, co, za to nieco więcej słońca. Na wschodzie i południu kraju jeszcze mogą się pojawiać przelotne opady deszczu, ale będą to już słabe opady. Na Lubelszczyźnie istnieje też niewielka możliwość pojawienia się słabych burz. Pojawią się także wieczorem mgły, które będą ograniczać widzialność do dwustu metrów. Będą to mgły na wybrzeżu i na północy kraju. W najcieplejszym momencie dnia temperatura wyniesie od jedenastu do trzynastu stopni na północnym wschodzie i na wybrzeżu do dwudziestu jeden stopni na południowym zachodzie i południu. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, jeszcze okresami porywisty, zwłaszcza we wschodniej części kraju i tamte porywy osiągać mogą do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, natomiast wiatr stopniowo będzie słabł. W nocy z soboty na niedzielę będzie dosyć mgliście. Mgły ograniczać będą widzialność do dwustu metrów. Temperatura wyniesie od czterech stopni na północnym wschodzie do dwunastu na zachodzie, więc temperaturowo będzie to podobna noc do tej z piątku na sobotę. Wiatr będzie stopniowo słabł i zmieniał kierunek na kierunki południowe. W niedzielę nastąpi wyraźna poprawa pogody. Znajdziemy się pod wpływem klina wyżu ze wschodu Europy, w tak zwanym ciepłym wycinku niżu, i napływać będzie do nas ciepłe powietrze pochodzenia zwrotnikowego. Zapewne też trochę z tym powietrzem przybędzie do nas pyłu saharyjskiego, ale już znacznie mniej niż miało to miejsce w poprzednich dniach. W całym kraju w niedzielę będzie słonecznie, bez opadów i bardzo ciepło. Na termometrach zobaczymy od siedemnastu stopni na wschodzie do dwudziestu stopni Celsjusza na zachodzie kraju. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, przeważnie z kierunków południowych.